W ramach drugiej edycji Wielkopolskiego Festiwalu Zawodów, który odbywa się przy okazji targów edukacyjnych w Poznaniu, największej imprezy w naszym kraju tego typu, mamy okazję, szanowni państwo, na naszym miasteczku LLL gościć znamienitych tutaj różnych i rzemieślników, i przedsiębiorców, i specjalistów, ekspertów, którzy przybliżają uczestnikom całej tej imprezy i całego wydarzenia możliwość doświadczania, możliwość sprawdzania się w różnych rolach, w różnych zawodach, po to, żeby właśnie każdy był w stanie wziąć dla siebie to, co jest najlepsze. Oprócz tego na naszej strefie doradztwa zawodowego nasi doradcy zawodowi cały czas pełnią bezpłatne dyżury, gdzie rzeczywiście widzimy, że to zainteresowanie doradztwem zawodowym, takim świadomym wyborem ścieżki edukacyjno-zawodowej nie tylko młodzieży, ale również osób dorosłych jest bardzo duże, co nas ogromnie cieszy. A myślę, że co do szczegółów tego, co dzieje się na naszych stoiskach, jak i młodzi, i starsi, i w średnim wieku sprawdzają się w różnych wyzwaniach, zobaczycie Państwo w naszym reportażu, na który serdecznie zapraszam.
WielkopolskiFestiwalZawodów, Poznań i przedstawiciele kaliskiego rzemiosła na swoim stoisku namawiają, propagują, pokazują zalety rzemieślniczego kształcenia zawodów rzemieślniczych. Mamy stoisko cukiernicze, na którym nadrukowujemy pliki przysłane drogą elektroniczną na słodkościach i w ten sposób promujemy, namawiamy też młode osoby do pójścia w kierunku rzemiosła.
Jeżeli chodzi o doradztwo zawodowe, tak jak mamy tutaj w naszym miasteczku, jesteśmy dostępni dla wszystkich. Tutaj głównie przychodzą uczniowie klas siódmych, ósmych, ale też osoby dorosłe. Rodzice, uczniowie przekonali się, że warto przyjść do doradcy zawodowego, porozmawiać, zapytać się o szkołę, o dane kompetencje, czy mógłbym zostać tym czy tamtym, co pan na ten temat myśli. Natomiast uzgodnijmy sobie jedną rzecz. Dobry doradca zawodowy pokazuje możliwości, ścieżki, podpowie coś. Natomiast decyzja należy do młodego człowieka.